Jest to kolejna konferencja, kolejne spotkanie Klubu Kobiet Rynku Finansowego. C F A Society Poland jest współorganizatorem wraz z giełdą i wraz z I S F A. Myślę, że to jest bardzo dobrze, że coraz więcej kobiet w zawodzie finansowym się pojawia, ponieważ mają duże zdolności w tym zakresie. Jest to w takim ogólnym trendzie też czegoś, co się nazywa E S G, czyli Environmental Social Governance, i myślę, że zawsze taka współpraca kobiet-mężczyzn w tym obszarze daje na pewno świetne efekty.
Jest duże zapotrzebowanie ze strony kobiet, które właśnie są na tym rynku zatrudnione, żeby budować własną sieć networkingową, żeby odnaleźć się w tym bardzo męskim świecie i temu spotkania tego klubu mają służyć. Ale one mają być też inspiracją, aby dowiedzieć się czegoś więcej o kobietach, które odniosły sukces, o tym, w jaki sposób do tego sukcesu doszły, jak utrzymują się na fali też bardzo często męskich zawodów. I temu ma służyć te spotkanie w ramach Klubu Kobiet Rynku Finansowego. Budowaniu networkingu, budowaniu relacji i uczeniu się tego, jak możemy osiągnąć w życiu sukces.
Networking jako sam w sobie jest ważny, żeby mogliśmy się rozwijać, żeby mogliśmy mieć wsparcie między sobą, żeby mogliśmy otworzyć nowe drzwi a, jeden dla drugiego. To sądzę, że już networking jest tak pozytywny, um, postrzegany i sądzę, że każdy z nas widzi, że, że jednak to daje dużo skutków.
I think it's, it's always the case if you get a, a group of women together, you'll find that we share far more than that what separates us. We share so many experiences, and when you come together in an event like this, and I think what we're, you see right now is everyone is networking, everyone is talking, everyone has some piece, I think, of what was discussed today that they can now discuss with friends afterwards.
Jestem pierwszy raz, jestem zachwycona, w ogóle było to inspirujące, niesamowita wiedza i siła w kobietach, które tutaj mówiły i Susan, i Anna. Kobiety dają nam tą siłę, żebyśmy tą siłą również wnosiły w życie innych i w to otoczenie.
Nasze prelegentki podjęły ryzyko, postanowiły pójść trochę pod prąd, postawić się temu, co mogłyby osiągnąć, zostając w danym miejscu na stałe. Mogłyby osiągnąć bardzo wiele, ponieważ jedna z nich, pani Anna, była prezeską światowej korporacji, druga Susan robiła karierę w Chicago, a mimo wszystko postanowiły zupełnie zmienić swoje dotychczasowe podejście i zaryzykować właśnie, żeby inaczej zbudować swoją karierę zawodową, zdecydowanie w zgodzie ze sobą i ze swoimi przekonaniami. Więc mi się wydaje, że to jest taka fajne pokazanie tego, że ryzyko może popłacić i tak naprawdę no, kto nie, kto nie podejmie ryzyka, ten nie ma.